Rowerowa największą atrakcją turystyczną Rogoźnika.
Sobota, niedziela, po prostu na tej ścieżce yy, robi się, robią się krupówki.
Efektowny pokaz Jacka Jarząbka otworzył ścieżkę rowerową łączącą Ludźmierz z Rogoźnikiem. Trasa, choć przeznaczona do mniej ekstremalnych wyczynów, od razu przyciągnęła wielu rowerzystów.
Jest taką częścią, yy, powiedziałbym, rozwoju naszej miejscowości. Tego nam od dłuższego czasu brakowało. Nie mamy takich jakichś innych zabytków czy jakichś atrakcji większych oprócz skałki rogoźnickiej. Po prostu no jest to taki impuls, żeby ta nasza wioska się rozwijała w jakiś sposób.
Ścieżkę poprowadzono na starym nasypie. To pozostałość linii kolejowej z Nowego Targu do Wiednia. Kiedy okazało się, że gmin nie stać na jej utrzymanie, padł pomysł wybudowania trasy rowerowej okalającej Tatry.
Myśmy czekali na wspólny projekt z Euroregionu, ale niestety nasz projekt nie został zakwalifikowany na początku tej kadencji. Dzień dobry. Natomiast e, udało się to z programu marszałkowskiego e, nam ten odcinek e, ulokować. No i tu dofinansowanie jest spore, bo osiemdziesiąt pięć procent. No jest projekt na trzy miliony dwieście, a myśmy zapłacili gmina niecałe osiemset tysięcy. Pozostałe środki to są Urzędu Marszałkowskiego i Skarbu Państwa.
Niebawem ma powstać kolejny odcinek łączący Rogoźnik z Czarnym Dunajcem. Niewiele brakuje do połączenia Ludźmierza z Nowym Targiem. Radni znaleźli również sposób na zagospodarowanie trasy zimą.
Projektem i oczywiście wspieranym przez gminę nowotarską jest to, żeby utworzyć tutaj trasę biegową narciarską. Gmina zakupiła ratra, który będzie oczywiście e, głównie pracował na e, szlaku, prawda, trasy biegowej w kierunku Turbacza. Natomiast myślę, że zostanie wykorzystany również tu u nas.
W dzisiejszych wiadomościach otwarcie trasy rowerowej w Rogoźniku. Witam, jest wtorek, trzydziestego września, Mariusz Opyt, zapraszam. Jazda rowerem po Podhalu staje się coraz atrakcyjniejsza, a to za sprawą inwestowania w ścieżki rowerowe przez okoliczne samorządy. I tak wczoraj w Rogoźniku uroczyście otwarto pierwszy fragment trasy rowerowej prowadzący z Nowego Targu do Suchej Hory.
Prawie pięć kilometrów. Tyle wynosi długość drogi, po której już teraz rowerzyści mogą poruszać się w Rogoźniku. A to jeszcze nie koniec, ponieważ do końca jesieni ma zostać ukończona cała trasa prowadząca z Nowego Targu aż do słowackiej Suchej Hory.
Mam nadzieję, że ta inicjatywa właśnie przyczyni się, że cała okolica tutaj, powiedzmy centrum Podhala, miasta Nowego Targu, gminy Nowy Targ, ale nie tylko, gminy Czarny Dunajec, spowoduje to, że ten ruch sportowy jazdy na rowerach będzie jeszcze coraz większy, lepszy.
I taki prawdopodobnie będzie, a to wszystko za sprawą ambitnych planów rozbudowania ścieżek rowerowych, które według władz już za kilka lat mają obiegać wokół Tatr.
Są duże środki w ramach współpracy polsko-słowackiej na kontynuowanie budowy ścieżek. I mamy nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym roku będziemy mogli przemieścić się taką ścieżką rowerową wokół Tatr o długości dwustu pięćdziesięciu kilometrów.
Inwestycja, która w zasadzie ma wspierać rozwój regionu Podtatrza, jest przede wszystkim ukłonem w stronę młodzieży i wychowania sportowego. I tak, trasy rowerowe będą nie tylko uatrakcyjnieniem zajęć z wychowania fizycznego okolicznych szkół, ale przyniesie także zyski i dzieciom, i starszym w postaci zdrowszego trybu życia.
Na pewno najważniejsza inicjatywa to jest to, żeby wśród młodzieży, dzieci wzbudzić takiego ducha sportowego i to myślę, że jest rzecz najważniejsza. Natomiast już sama rekreacja, jeżdżenie rowerem przez dorosłych, to na pewno dodatkowo jest.
Czy w dwa tysiące dwudziestym roku będziemy świadkami otwarcia ścieżki rowerowej biegnącej dookoła Tatr? To się okaże. Jedno jest pewne, już teraz zapaleńcy dwóch kółek mogą korzystać z udostępnionej w Rogoźniku trasy.